Zostanę reżyserem. No, od tego hasła i tego pierwszego zdania, no przed nami ocean prób, błędów, potknięć, chęci, wielkich sukcesów, jak i spektakularnych porażek. Jedno z pierwszych miejsc, gdzie to marzenie można zacząć realizować, to na pewno jest szkola filmowa. Na przykład nasza szkola filmowa. Staramy się, żeby wszyscy wspólnie praktykowali to zajęcie, jakim jest reżyseria, czyli starali się robić swoje pierwsze filmy, pierwsze ćwiczenia. Szkoła filmowa jest miejscem, gdzie zajmujemy się właśnie tylko i wyłącznie tym zagadnieniem, czyli filmem. Tu nie robimy nic innego, tylko właśnie te filmy, więc jeżeli chce się te filmy robić, to prawdopodobnie warto jest pójść do szkoły filmowej, żeby się z tą materią w ogóle zacząć stykać. Też Kraków jako miasto oferuje no wszystko to, czego każdy filmowiec potrzebuje. No wszystkie rodzaje plenerów, wszystko tutaj jest i to na wyciągnięcie ręki. Więc myślę, że tak jak teraz się nad tym zastanawiam, to Kraków jest idealnym miejscem do studiowania.